Do uczniów ZSP 3 w Jaworznie przyjechali ratownicy medyczni z Sosnowca, którzy przeprowadzili z nimi kompleksowe szkolenie z pierwszej pomocy.
Robimy szkolenie z zakresu udzielania pierwszej pomocy, również przedstawimy zawód ratownika medycznego po to, żeby poszerzyć wiedzę i taką ogólną wizję naszego zawodu.
Jak przekonuje wicedyrektor Bogusława Hałas, szkoła wykorzystuje każdą okazję, aby rozwijać swoich uczniów.
To jest taki temat, który jest, no myślę, bardzo ważny i to jest temat, który niezależnie od tego, czy był przerobiony, czy nie, to należy go przerabiać, zgłębiać i cały czas uczyć się i próbować. Tak jak powiedział przed chwilą ratownik medyczny, chodzi o to, żeby pozbyć się przede wszystkim strachu w udzielaniu pierwszej pomocy.
Każda próba udzielania pierwszej pomocy to już jest duży sukces. To, żeby młodzież się nie bała i dzisiaj na zajęciach również będziemy starać się obyć tych młodych ludzi ze strachem, no bo wiadomo, że spotyka nas to najczęściej w najmniej spodziewanym momencie, więc ten strach zawsze będzie, ale my staramy się przedstawić tak tą pierwszą pomoc, żeby wiedzieli, że danemu człowiekowi większej krzywdy nie zrobią, bo jak wiemy, że samo już zainteresowanie się osobą w potrzebie, to już jest udzielanie pierwszej pomocy i już w danym momencie stajemy się ratownikami dla tej osoby, więc tutaj o błędach nie ma mowy.
Uczniowie przyjęli wiedzę tak teoretyczną, jak i praktyczną. Mieli okazję zobaczyć również, jak wygląda karetka od środka. Co ważne, uczniowie z ekscytacją i wdzięcznością zareagowali na wieść, że będą mogli odbyć taki kurs.
Wczoraj wchodząc do klasy, do uczniów, informując, że będą brać udział w tych zajęciach pierwszej pomocy, poczułam się wzruszona, ponieważ usłyszałam: dziękuję pani dyrektor, że pani o nas pomyślała. Bo rzeczywiście spośród 16 klas, które tutaj mamy, no to oni <laughs> zostali delegowani, no i odebrali to jako nagrodę.
Pierwsza pomoc to bardzo ważna wiedza, której edukacja nie powinna być spychana na dalszy plan. W końcu nigdy nie wiadomo, kiedy nam się przyda i kiedy będziemy musieli ją wykorzystać, aby komuś uratować życie.
Pierwsza pomoc bardzo kuleje. My staramy się jako ratownicy medyczni szerzyć tą pierwszą pomoc. My zaczynamy również od przedszkolaków, bo to już oni zaczynają się obywać z tą pierwszą pomocą. Potem przechodzimy do szkół podstawowych, no a to jest najprawdopodobniej ich ostatnie takie rzetelne szkolenie z tej pierwszej pomocy, dlatego że w życiu dorosłym, no nie czarujmy się, jest tej pierwszej pomocy bardzo niewiele. Jeśli osoba taka jak BHP-owiec czy instruktor nauki jazdy nie podejdzie do tych zajęć rzetelnie, no to tak podejrzewamy, że to jest ich ostatnie takie porządne szkolenie z pierwszej pomocy, żeby wypuścić tą młodzież w dorosłość.
Takie zajęcia zdecydowanie powinny odbywać się cyklicznie w każdej szkole w naszym mieście.